Dzień dobry widzowie. Dzisiaj będziemy grać w taką grę My Universum Lite. My Little Universum. No i tak to wszystko wygląda. O. Tu też jest coś do rozbudowania. Nie, nawet nie wiedziałem. Tu mamy misję. Tu u góry. I my tak ogólnie musimy no po prostu zbierać to wszystko. Tu musimy rozbudować i tu mamy inne uniwersa. Jeżeli chcecie, żebym je sprawdził teraz, bo ja je znam, to możecie napisać w komentarzu. Aktualnie jesteśmy w, na miejscu tysiąc dziewięćset dwudziestym, więc trzeba trochę nadrobić, więc musimy kopać i potwory bić. Tu mamy misję, że tu mam się dobudować. I ogólnie jak się skończy jedno uniwersum, to się zaczyna drugie uniwersum. Musimy tak kopać. Już jesteśmy, mamy trzydzieści gwiazdek. I dalej jesteśmy na tym samym miejscu. A nie, awansowaliśmy. Jesteśmy na innym miejscu. O! Te, i musimy takie coś zbierać. Wcześniej to nie było, więc to jest nowe. O, teraz musimy się przenieść gdzieś indziej, bo te bałwany tam były. Więc musimy iść do tych bałwanów. Dzień dobry, bałwanie. Dobra. A jak tu rozbudujemy, to będzie więcej bałwanów? Nie. Nowy biom, to lepiej nie rozbudowywać. Dobra. Za chwilę się pojawi kolejny bałwan. I jest następny bałwan. Na pewno tu nie ma bałwanów. Nie, są.
No na razie nie możemy, więc musimy... O, nowe materiały. Więc musimy y, zrobić takie coś. I teraz mamy wszystko odebrane. To wychodzimy. I teraz możemy to kopać, bo wtedy nie mogliśmy, bo potrzebujemy siekiery nowej. Okej. O. No dobra. Tu potrzebujemy więcej kamienia, ale jeszcze misje nam na to nie pozwalają. O. Mamy deski. Bałwan. I ostatni bałwan. Będzie ostatni bałwan. Awansowaliśmy znowu o miejsce. Dobra. I mamy wszystkie bałwany zebrane. Teraz co? O, trzeba rozbudować. Tylko w którą stronę? Na pewno nie tą, więc musimy iść po drugiej stronie zamku. Jak to można nazwać zamkiem? Dobra. I tu trzeba rozbudować. Okej. Nie wiem, czy to jest mi starczy drewna. Mam nadzieję, że mi starczy. Okej. Bałwan. Dobra. O, następny bałwan, tylko muszę trochę zebrać. Jeżeli wam gierka nie będzie się podobać i chcecie inną jednak grę z tych, co polecam, no to możecie na przykład z, z Harka wybrać. Bo to jest też ciekawa gra. W ogóle z tych bałwanów wypada lód. Wow, złoto! Bałwanek. Okej.
My się gdzieś tu dobudujemy? Tak, tu coś jest. Ale co to? Nie wiem. Gdzie to jest? Tu. O, już koniec mamy. Tu. I tu się dopiero budujemy. Ok, i mamy więcej drewna, jej. Bardzo ładny ten biom już jest. Wow, ile drzew, jaki las. Ścinamy las. Chcę bardzo awansować na top pięćset. W tym odcinku to zrobię. A może nie? Nie wiem. Ale taki jest plan dzisiejszego odcinka, żeby dobić top pięćset. Dość dziwne te reklamy są. O, tu, tu, tu będzie. Jest! O, bałwan. Ciekawe, ile to zajmie. siedem godzin. Mm. To dość dużo. Następna misja to jest tu. To blisko jest. Wow, tu trzeba jeszcze kamień. Co to? Nie, trzeba ulepszyć kilof. Odblokowałem właśnie dziś wrota. Dobra, to może jeszcze pozbieram kamień. Drewno, bo kamienia mam więcej. A, bo mi się skończyło już. Mam kilof swój. Więc mi został tylko kamień. Święty Mikołaj. Uuu, tygrysek. Nie wiedziałem, że Stanisław Kotek jest taki sławny. Chyba nie dobijemy to pięćset, ale chociaż jesteśmy w top tysiąc trzysta osiem, więc spoko.